Co zrobiłeś?
Krzysiek, no tak wyszło, nic nie poradzę.
Zabiję cię, wieszaku!
Krzysiek, nie, proszę!
To ja traktuję jak upośledzonego syna! Daję samochód, dbam jak o nikogo, a ty go rozpieprzasz! Zabiję!
Krzysiek, wybacz mi, błagam!
Przysięgam, zabiję! Skopię ci to twoje rozepchane dupsko, stary pedale!
Krzysiek, nie!
Masz szczęście, że tak naprawdę to mój golf!
Przecież to jest Berlingo.
Nie, to mój golf!
I mój, Witka, Witolda, Wicia potocznie mówiąc.
Nie, to tylko mój golf! Jest tylko mój i mój!
I Witka, hihi.
Daj mi spokój, geju!
Musisz mi kupić samochód.
Puh! Z czego?
Mam pewien pomysł.
No nie wiem, wydaje się to głupie.
Daj spokój, ty to tylko kierujesz, ja wykonuję całą robotę.
Napadamy na pieniądze mafijne.
Mają ich dużo.
Witek, tak to nie działa.
Krzysiek, nikt nas nie pozna, zobacz, mam nawet maskę.
Witek, kretynie, to ci zasłania tylko oczy i to nie całe.
Oj, nie marudź, robię to bez ciebie lub z tobą.
Dobra, jedziemy.
Ręce do góry, gacie w dół i fiuta, znaczy forsa na stół, hihi.
Witek, udało się, jesteśmy bogaci.
Krzysiu, załącz jakiś beat.
O!
I'm gonna highway to hell. Highway to hell. I'm gonna highway to hell. Highway to hell.
O! O! Tu, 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 tu. Pa, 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 pa. Tu, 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 pa, pa, pa. O! Pa, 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 pa. O! Tu! O mój golf! O, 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 o.